Witam, dobry wieczór. Nazywam się Romek Puchowski. Przyjechałem do Was z północy. Ja jestem urodzonym solistą, nie? Oczywiście świetnie się czuję w różnych, w różnych konfiguracjach. Zresztą mieliście okazję się przekonać, bo grałem to w różnych składach. Natomiast granie solo jest czymś takim, wiesz, specyficznym, nie? Trochę jak żeglowanie samotne. Jeżeli dusza jest wibracją, a pewnie w dużej mierze jest, no to pewnie, że gitary posiadają duszę, ponieważ każda z nich ma inną wibrację. Nie? Czasami ta wibracja jest no to po prostu taka, że nie warto sobie nią zawracać głowy. A czasami, jak w przypadku tego instrumentu, jest to po prostu magia, nie? Jest to coś niesamowitego. Każdy muzyk, sposób, w jaki gra na instrumencie, sprawia, że instrument jest w taki, a nie inny sposób rozegrany. No i w tym momencie ten charakter instrumentu jest też powiązany z, że tak powiem, muzyk przenosi swoje cechy na instrument.
Town is humming, buzzing around. My walk sounds like a clock according to my heart. But the way big bad brother of mine is a big bad brother, brother of mine. Big bad brother, brother of mine. Big bad brother, brother of mine.
Z zespołem Fonside, z Jackiem Kuleszą i z Sebastianem Lisieckim zagrał jakby pierwszy taki profesjonalny koncert w Agrafce. To było w dwa tysiące czwartym roku. To też się odnosi do tego wydarzenia. Agrafka dziesięć lat obchodziła w tym roku. I Romek od tego momentu zagrał około dziesięciu koncertów solowych i, i również razem z Fonside i również z Tymonem Tymańskim. Poza tym grał <laughs> na moim i Agaty ślubie w kościele. To jest nasz przyjaciel już w tej chwili, a jednocześnie bluesman z najwyższej półki, jeżeli chodzi o polską muzykę bluesową.
Za każdym razem, gdy, gdy mam informację, że odbędzie się tego typu koncert, czy to właśnie Romka Puchowskiego, czy innego bluesowego artysty w Zgierzu, to czuję to jako obowiązek, żeby tutaj być. Nasze pokolenie słucha innej muzyki, aczkolwiek wśród moich znajomych jest gro ludzi naprawdę odbierających właśnie tego typu klimaty.
Niby wszystkie numery bluesowe są do siebie podobne, ale jest bardzo duże pole do popisu dla ekspresji wykonawcy w bluesie. Może dlatego on jest tak niezmiennie popularny i jego tradycja nie wygasa. Jest to po prostu takie źródło muzyczne, tak samo jak, jak źródła ludowe inne, które po prostu jest ciągle żywe i dzięki temu, że są tacy ludzie jak Romek, to, to ono trwa.
Myślę, że to jest szlachetna prostota, ponieważ teksty oraz wartości prze, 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 przekazywane to, to, tą metodą, czyli muzyką bluesową, odnoszą się do pięknych wartości w życiu, tak? O miłości do kobiety, do tradycji, do rodziny. Myślę, że to jest, to jest coś, czego brakuje w dzisiejszych czasach. Taka, taka, taki powrót do korzeni, powrót do normalności.
Ja bym to nazwał pewnym minimalizmem bardziej, wiesz, niż prostotą, nie? Ponieważ y, ta muzyka jest niebywale finezyjna, nie? To jest jedna sprawa, a druga sprawa jest taka, że yy, no wiesz, my w Polsce o bluesie wiemy niewiele, no ponieważ to, to jest folklor zza oceanu, który, yy, jakby nie patrzeć, nosi w sobie i element również naszej muzyki, yy, ponieważ czym jest blues? Blues jest tym, co się, że tak powiem, scaliło na gruncie amerykańskim, czyli elementy kultury afrykańskiej i elementy kultury europejskiej przywiezione do, do Stanów. Są z pewnością takie, wiesz, bardzo proste jakieś rzeczy, pro, proste, proste nagrania, które, które były rejestrowane przez tych poszukiwaczy bluesa. Natomiast jeżeli spojrzymy na takich wykonawców jak Robert Johnson, czy, czy Blind Willie Johnson, czy Son House, to jest po prostu totalna finezja, nie? I, i maestria. Także tutaj, wiesz, o prost-, w przypadku Johnsona o prostocie, wiesz, niespecjalnie.
Siada muzyk z gitarą i ma coś do powiedzenia i ludzie tego słuchają. Jeżeli ma, ma coś do powiedzenia ciekawego, jest w tym energia, to słuchają, później czasami tańczą nawet. Jeśli chodzi o mój występ, to są takie utwory, które już w zasadzie gram od lat. One są takimi moimi piosenkami, które napisałem jeszcze częściowo w latach studenckich, częściowo później. I to są dosyć takie proste rzeczy, lapidarne, w estetyce troszkę pokrewnej temu, co będzie Romek pokazywał. Troszkę blues, troszkę takie eksperymentalne, ale wszystko gitarowo. A wokół ma tylko bezkres, Smutek i drogę upodlenia jak rozkład jazdy przez prowincję. Jak rozkład jazdy przez prowincję.
Graliśmy z Von Zeit koncert w klubie Bogart w Gomunicach i ta gitara wisiała jak kompletnie rozbity po prostu, wiesz, rozklejony, rozklekotany, że tak powiem, zbiór ledwie trzymający się deseczek. No wisiała nad barem i robiła klimat. Kiedy nabrałem odwagi, za pozwoleniem Przemka, właściciela klubu, wlazłem na, na bar i zacząłem ten instrument, że tak powiem, badać organoleptycznie. Obstukałem go i kiedy, wiesz, kiedy po prostu postukałem w płytę rezonansową tej gitary, no to się okazało, że nie ma żartów, nie, że jest to po prostu perła. Nieprawdopodobnie mile zaskoczony, kiedy otrzymałem tę gitarę w prezencie na moje czterdzieste urodziny. W takim stanie, w jakim była, czyli po prostu to się tutaj trzymało tylko razem, a wszystko było oddzielnie, to były dziury generalnie i tak dalej. No i następnie, że tak powiem, nastąpił, kolejnym etapem był, była rekonstrukcja tego instrumentu, bo trudno mówić o renowacji. Rekonstrukcja trwała długo, kosztowała bardzo dużo. Grając na jednym z festiwali muzyki klasycznej, okazało się, że jest to lutnicza gitara. Ten, ten typ gitary nazywa się gitarą romantyczną. Jest to lutnicza gitara z końca dziewiętnastego wieku, która ma nieprawdopodobne brzmienie. Taka jest historia tego instrumentu.
Before I do mean things, explore dark side of my brain. I, I hear big bad brother calling my name, calling my name. Walking down the street, swimming in my mind.
Agrafka ma już swoją energię i tutaj takie osoby jak na przykład Roman wracają wielokrotnie, więc o czymś to świadczy, że, że jednak jest tutaj na tyle dobrze, dobra atmosfera, że warto tu grać.
Myślę, że to jest idealne wnętrze, takie brudne właśnie. <laughs> No, to, to jest, tak, nie jest Sheraton, tak powiem, każdy to na pewno zauważy, także myślę, że tutaj jest bardzo fajnie słuchać takiej muzyki.
Graliśmy tu często z Von Zeit i no wiesz, to jest kapitalna publika, nie? Ja się czuję jak w domu. Jest świetny odbiór i to jest taki klub, w którym wiem, że mogę sobie pozwolić na takie rzeczy, pewne, pewne wycieczki w nowe rejony, których, których nie czynię w innych miejscach, ponieważ zdaję sobie sprawę, że jest tu pewien kredyt zaufania. Nie?